Slaps.
Siema guys, dzisiaj gotujemy.
O M G, dzień dobry. Czemu tu jest cała nasza lista znajomych? Trzeba to zablurować.
<laughs> O fuck!
<laughs>
O fuck! <laughs> O nie! No i cóż, to teraz wszystko jest na YouTubie.
Teraz wszyscy...
Koniec.
<laughs> Jeśli chcecie kogoś dodać z tej listy, to proszę, macie tutaj pełne niki.
Koniec. Imię i nazwisko jeszcze y, macie tutaj.
Chcecie numer telefonu?
Numer telefonu chcecie? Proszę bardzo, macie numer telefonu. Chcecie jeszcze adres zamieszkania?
Tak. Numer karty kredytowej, ten z przodu i
Proszę bardzo, macie tutaj adres.
Chcecie jeszcze ich PESEL?
ten z tyłu.
Guys, widzicie, widzicie ten obraz na tyle obok tego drzewka?
Tak.
Ten mężczyzna? On chyba, on chyba robi mił, on chyba robi mewing.
Sigma male. <laughs> Tak.
<laughs> Aba, aba.
Dobra, guys, lecimy z meksykańskim jedzeniem.
Oh my god, guys. Musimy zarobić pieniądze.
Erna? Ta, ta, tam ludzie idą, o cholera.
Nachos plate.
Nachos plate, nachos plate.
Nachos plates i Mexi Beef Bowl.
Tak, tak ja dla, <laughs> dla nich na pianinie.
Co to? O M G.
Czekaj.
O M G, on zrobił coś do jedzenia.
<laughs> Incredible.
O M G, beef taco teraz jest milion razy.
Beef taco.
Guys, tre, nie graj już, proszę, musimy zrobić jedzenie. Chodź tu. Chodź, naucz mnie, proszę. Jak się to robi?
A więc smażysz buraka.
O nie, dwa razy onion, one beef i taco shella.
E, no i...
Musimy zrobić... E, jak się robi guacamole?
Czym się kuca?
E, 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 e.
Czym się kuca, panowie? O!
Awokado. Mamy tu gdzieś awokado?
O! O, nice.
Awokado.
That's, that's bad, okay. Put it in.
O!
It's, a, it's tacos. O!
Ciachaj, dzięki.
You baking the soda? How to cook?
No, why are you cooking?
Y, awokado.
Halo, już niosę. Proszę się nie stresować.
Potrzebujemy y, sliced avocado.
Proszę.
Gdzie mamy awokado, moi drodzy?
Proszę. Proszę. Eat, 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 eat.
Czym się kuca? Kontrola. Awokado.
Guys, this is a masterpiece.
Okej.
Yeah. O, nice, I did it.
Gdzie jest beef taco?
Macie nachos? Nachos plate.
Tre.
Nice, nice. Co tam?
Już zrobiłem to zamówienie.
Ale, ale dwoje zamówili. Jeden i drugi.
Ale zrobiłem drugie też.
Też? Fuck.
Teraz musimy zrobić beef coś tam. Musimy zrobić
Ale ja już,
Beef taco?
trzy taco shelle, panowie.
ja już, ja już zrobiłem beef taco.
Już sam se zjem. Mm, Nom, nom, nom.
Guys, trzy taco shelle na już.
No już?
Ej, guys, skończyły nam się w ogóle...
A ja chłopaki, bo tutaj inni przyszli.
Food order, guys, tu trzeba kupować ordery. Czy przyjdzie teraz dostawa? Idzie dostawczak, guys. Panowie.
Te. Potrzebujemy beef Taco Bell.
Dzień dobry. O, M G.
Gościu napisał this isn't what I uh, ordered i drugi chce chicken taco, chicken taco, chłopaki, szybko, chicken taco.
Awokado? Tu musisz, musisz...
Już usmażyłem już kurczaka.
Mamy cebulę? Czy ktoś ma cebulę?
Nie wiem, potrzebujemy chicken taco ASAP.
No właśnie robimy to chicken taco. A tu jest jedna cebula. Nie, to nie jest cebula. Czemu nie mogę tego pokroić?
Nachos plate.
Pokroiłem.
I have the nachos plate.
Dobra, z czego co moja pamięć jest prawdziwa.
I have the nachos plate.
Właśnie zrobiłem mu jedzenie i wyszedł. Ale nie mówię.
Ale knur. Nie.
To...
Game sucks.
O nie!
Freddy Fried Chicken?
Nie potrzebuję tego.
Nie. Błagam.
Zróbmy Freddy Fried Chicken.
Freddy Fried Chicken.
Guys, uh, we need to do it quick.
Dobra.
Where is the chicken?
No! Słyszę, słyszę, gościu.
Ej. Fryty i burger, guys. Gdzie jest książka z przyprawami?
Chicken. Um.
Mam tu.
O fuck. E, potrzebujemy...
Potrzebujemy chicken patty cooked.
Nugget i chicken patty.
Masz chicken patty?
Dobra, ja się zajmę frytami. Ja, się, ja zrobię fryty. Nie, ty już robisz fryty.
Mam,
To ja przyniosę bułę.
Mam chicken patty, chłopaki.
Tu, to trzeba wziąć.
We are saved.
To dobrze. Skąd mam wziąć dół burgera?
E, chłopaki, bo o, mm, mam jeszcze sześćdziesiąt sekund na to zamówienie.
Macie fryty?
Mam. Mam chicken patty.
Wkładaj.
Chicken patty?
Wkładaj to do, do burgera.
Jak to włożyć do burgera?
Bierz dół burgera.
Spada. Są frytki? Ktoś się zajął frytkami?
Ja, nie się, ja się nie zająłem.
Gdzie są frytki?
Gdzie są frytki?
Gdzie są frytki? O, tu są frytki.
Masz frytki? Bierz frytki.
Do oleju.
Szybko. E, chłopaki, musimy mi, y, zrobić drugi, ale serio, szybko, guys. Chicken patty.
Ech, wydaje to, wydaje to. Proszę.
To się piecze.
Zjadł.
Nice.
Szczęśliwy był. Drugi raz burger. Nice.
Ofa.
Co to jest?
Yeah, chicken patty się spalił.
Czemu jest pożar?
Pożar?
Eee. Jest tu gaśnica? Gaś to.
Chłopaki, potrzebujemy... <laughs> Potrzebujemy...
<laughs>
Guys, szybciej. O, przyjechał pan Romuald.
Czy ktoś rozbierze dostawę? Czy ja mam to zrobić? Zamówiłem bułki.
Tu, szczur! Szczur!
Co się pali?
Nie mogę tego stąd wyjąć!
Guys!
Nie mogę wyjąć chicken patty z koszyczka.
Guys, czemu tego nikt nie patrzył?
Już. O.
Aha.
Proszę pani, dla pani. So that isn't what I ordered? Głupia baba.
dziesięć złotych.
Dzień dobry. E, teraz panu trzeba dać bułę, ale buły nie ma.
On chce chicken patty, ma dziesięć sekund, chłopaki.
Ile on chciał nuggetów? Ej, ile on chciał nuggetsu?
Chicken patty?
O, y, obraził się i wyszedł.
No dobra, w dupie z nim. I tego nie lubiliśmy nigdy.
Okej. Cztery.
E, proszę pana, pan się nie przejmuje. Pan również, pan tym bardziej.
Czemu są nuggetsy na podłodze? I to jest jakaś mysz w ogóle.
Trzeba pokroić bułę.
To nie jest dobry... Przestań, tutaj jest porządek, tutaj jest mój, mój safe zone.
<laughs> Coś ty zrobił.
Dam gościowi dwa chicken patty, nie obchodzi mnie to.
<laughs>
Guys, to się jeszcze pali!
Nie.
Ja nie mogę, ale to się pali!
Guys, I'm trying so hard. Nie! <laughs> Moja.
Co?
To będzie okropne do edytowania.
Co tu jest? Guys, płonie nam... Chicken... Nuggets nam płoną!
Top, top.
Gaś nuggetsy.
Nice, top.
Eee, to, to...
Nie!
Co się stało?
Nie! Wracaj tu, wracaj tu.
Co ty tam robisz? Myślałem, że ogarniesz zamówienie.
Wracaj tu. Wracaj tu, gościu. Ja gościa wyjaśnię. Wracaj tu, gnoju.
Burger.
Chodź tu, chodź tu. Chodź tu.
Czy ktoś ma chicken... To. Chicken patty.
Czy ktoś ma chicken patties?
<laughs> Czy ty pytałeś mnie właśnie?
O. Stój, nie, nie chodź po stole! <laughs> Dobrze, bułki są. Gdzieś tacka, nie masz tacka. Nie, nie grifuj. <laughs>
<laughs>
Guys, mały...
Guys!
<laughs> Nie.
Chłopaki! <laughs>
Ratatouille?
Nie, to... To jest K F C Deep Fryer moment.
Jest mój bottom. Wszystko było na miejscu.
<laughs>
Czekaj, jego rodzinka.
Co to jest? Burger bottom, do tego szukaliśmy.
Guys, będziemy mieli mouse patty.
Mouse. <laughs>
Jaki chcę nag...
Nóż. Ciach. Nie!
Guys, dawajcie mu byle co. Proszę was.
<laughs> Jak to było?
I, i dostajemy hajs za to.
Czekaj, stój, <laughs> stój. Faktycznie.
No bez kija.
Zadowolony.
<laughs> Klient zadowolony. Lepiej mu dać byle co, niż mu nic nie dać.
Gdzie jest nóż?
I don't know, I'm, I'm doing nuggets.
Ty masz nóż, tutaj kradnie nam...
<laughs>
Szczur nam kradnie chicken patty, dlatego to znika cały czas.
Do, do airfryera z nim. O.
Nie.
Read reviews, read reviews.
This isn't what I ordered. I didn't get my food! Thanks! They, there were rats in the restaurant.
<laughs> Jak to?
My food never <laughs> got served. This isn't what I...
This looks amazing, there were rats.
Czemu, czemu nikt nie zostawił? Super. Mamy rewelacyjne y, opinie.
Coś się pali.
Meat part dostałem.
Łapka w górę i subskrypcja.
Łapka w górę i subskrypcja.
Łapka w górę i subskrypcja.
Idziemy spać.
Guys, I look so hot right now.